Hello! Jedziemy dzisiaj na wycieczkę po Seszelach, po całej wyspie. Jesteśmy na wyspie Mahe, to jest ważna informacja. I cała wyspa jest ponoć wielkości Zgierza. Kto zna Zgierz, ten wie, że jest to mała <laughs> miejscowość, w sumie taka trochę wieś. Przepraszam dla ludzi z Zgierza. You know. Ale w każdym razie jedziemy objechać wyspę. Mamy zapisane najładniejsze plaże, więc nie mogę się doczekać! Dodam jeszcze tylko, że o godzinie siódmej rano było przepiękne słoneczko, zero chmurek. Zero. Teraz jest godzina jedenasta i akurat nad nami jest chmura, z której kropi deszcz. E, I mam nadzieję tylko, że ta chmura szybko minie, bo jedziemy zwiedzać Seszele, więc bez sensu zwiedzać w deszczu. Ale zawsze w egzotykach, jak ta chmura przychodzi, szybko pokropi i przechodzi to, więc I hope, że teraz też tak będzie. Zobaczcie, pokażę wam tę chmurkę. Widzicie? Tutaj ta chmura, z niej teraz kropi. Mam nadzieję, że ona szybko sobie pójdzie i będzie super słoneczko. I w ogóle to wypożyczyliśmy sobie auto i mamy taką Kię Picanto, taką mrał, niebieską strzałę, pasuje mi dzisiaj pod kolor sukienki i jedziemy nią po wyspie! By the way, jak jesteśmy już tutaj... Aj. By the way, zapomniałam umyć zębów. Czujesz ten zapaszek? Mm. Po śniadanku takie jajeczko, mm, omlecik. Aha. Przywitaj się tutaj, dzień dobry!
Dzień dobry.
Zawstydził się, mówię wam, zawstydził się. Patrzcie, wyszło słoneczko, jej! I w ogóle zapomniałam powiedzieć, że na Seszelach, tak jak na Mauritiusie, ruch jest lewostronny. No one else, no one else.
I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday,
Byliśmy już na trzech przepięknych plażach. Wrzucę wam tutaj zdjęcia, jakie zrobiliśmy aparatem, albo jakieś filmiki, przebitki.
Be under the mistletoe. Shawty with you, shawty with you, under the mistletoe.
Everyone's gathering around the fire, chestnuts
Nie brałam kamery, bo wiecie, no trzeba tego pilnować, bez sensu, ale teraz idziemy też na, mam nadzieję, ładną plażę i chyba wam ją pokażę, co? Zobaczymy sobie razem. To jest trzydzieści stopni i słońce i dwunasta. Także jest mega gorąco. Zobaczcie, ile kokosów tu spadło. Oh my gosh.
like a hot July. I should be chilling with my folks, I know, but I'ma be under.
Jesteśmy w takiej budce z jedzeniem, takiej typowej seszelijskiej. Jemy frytki. Mhm. I jemy też, jedliśmy makaron, ale zjedliśmy, więc typowo nie zdążyłam nagrać. No ale trzeba było się posilić przed dalszą podróżą.
Taką małą sto pięćdziesiąt mililitrową Pepsi. I czym ona jest wyjątkowa? Po pierwsze rozmiar, a po drugie sposób otwierania, bo, bo tak jak w tych, już otworzona jest, no to wiadomo, europejska i w tych innych krajach, które zazwyczaj seszelska, nie wiem, w jakim kraju jest to jeszcze, natomiast o.
O, fajne. Normalnie. A to seszelska Pepsi. Czekaj, otwórz, otwórz, otwórz. O, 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 o.
O, i nagle ja tego pierwszy raz otworzyłem, mówię, co jest?
Co jest? Nie otwiera się. I patrzcie to.
A później rozkminiłem się, mówię, bierz to, to do góry
Czekaj, o, o, tak.
Iś, odrywasz.
I odrywam. I nie ma. I poszło.
Ej, ale mocne.
Fajne.
Mistletoe, word on the street.
Wróciliśmy na naszą ulubioną, malutką plażę. I rano byliśmy tutaj sami, ale teraz widzę, że trochę aut zjechało, więc chyba są ludzie. Czekajcie, palmy. Ej, nie, nie ma dużo ludzi. Zobaczcie, Jezu, jest super.
Santa's coming tonight. Reindeer's flying through the sky so high. I should be making a list, I know, but I'ma be under the mistletoe. Shawty with you,
Zobaczcie, jak tu jest pięknie. No nie, no boska ta plaża, minimalistyczna, cudowna, <laughs> prywatna prawie, że tam jedno państwo leży i tu po prawo jedno państwo sobie spaceruje, ale przysięgam, rano jak tu było słońce i byliśmy sami, to było idealnie. I mam ładne foteczki z tej palmy, także nie myślcie, że nie mam. Teraz będziemy próbować dronem wystartować i może nam się uda coś nagrać. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo szkoda, że teraz słońce zaszło, ale przynajmniej się najedliśmy, bo trochę dużo posiedzieliśmy na tym jedzeniu. Ale it's okej, pewnie zaraz wyjdzie.
Under the mistletoe, yeah. Shawty with you.
Wróciliśmy na kolejną, drugą naszą ulubioną plażę. Tutaj na tej plaży, what the fuck? Na tej plaży jest bardzo dużo Polaków, więc ja się tu wstydzę trochę nagrywać, bo oni wszystko rozumieją, ale pokażę wam z daleka, jak to wszystko super wygląda.
Shawty with you. Under the mistletoe.
Hey love, the wise men followed a star.
Dobra, my lecimy popływać, także widzimy się po naszym swimmingu. Czemu ta kamera jest do góry? O, tak. See you! Hi, lecimy dzisiaj na inną wyspę i zobaczcie tylko, jakim samolotem. Samolot to chyba za duże słowo. Samolocikiem. Ja wam pokażę. Poczekajcie. Nie mam pojęcia, jak ja tam wejdę. Ten samolot wydaje się, jakby miał metr pięćdziesiąt. Także chyba na kolanach będzie wejście, ale zobaczymy, zobaczymy. No jestem ciekawa, będziemy lecieć tylko piętnaście minut, a promem byśmy płynęli dwie godziny i może bujać, więc mm, nope. Wylądowaliśmy cali, cali i, i, i zdrowi.
Jezu, dolecieliśmy. Pociłem się cały ze stresu, jak przynajmniej.
Kuba cały mokry, a ja take it easy, ja sobie nagrywałam widoczki na TikToka.
Ja pierdzielę. A jeszcze muszę tym wrócić.
Fajnie!
Zawału myślałem, że zostałem z pięć razy.
Mega było.
Kuba się troszeczkę obsrał, no ale wiecie, Kuba się boi, boi się latać, ale było super.
Jak już tym doleciałem, to już chyba każdym samolotem w życiu dolecę.
Jeszcze helikopterem chciałabym się w życiu przelecieć. To mój kolejny cel. Nad Nowym Jorkiem albo nad Grand Canyonem w U S A. Chyba z czterdzieści stopni, jest strasznie gorąco. Czekamy już na busika, bo próbowaliśmy utargować taksówkę, ale gościu powiedział trzydzieści euro, co jest dużą kwotą, więc mówimy dwadzieścia, a on mówi nie. To my mówimy okej, nie, to nie, idziemy na busa.
Powiedział, żebyśmy poszli na autobus. To poszliśmy na autobus.
No tak, to poszliśmy na autobus, jeśli chcemy tanio. No i poszliśmy i czekamy, nie śpieszy nam się, bo i tak nam prom odpłynął, bo mieliśmy małe opóźnienie na statku. Nie na statku, Jezus, na samolocie, bo no, mówiłam, skrzydło, coś tam, był jakiś problem z silnikiem. Um, więc tak się nam trochę opóźniła wycieczka, ale it's okej.
Silnikiem był lekki problem.
Ze skrzydłem chyba.
Skrzydłem.
Ach, ale czekamy już na busa. Trochę buja jak coś. Ej, szczerze dobrze, że mamy w, na naszej wyspie auto, a nie jeździmy busem, bo bym chyba nie dała rady. Jeszcze on tak pędzi na tych zakrętach i mega mocny ten bus. Jak macie możliwość na Seszelach wynajęcia auta albo jeżdżenia autobusem, to jeździcie autem. Serio. Jesteśmy już na promie i płyniemy teraz na tą najpiękniejszą wyspę, na Seszelach.
Ulala.
Ej, ale Kuba mi tu nagrał ujęcie dronem, bez kitu po prostu, no idealne, przepiękne, wymarzone. Nie zobaczcie, jak to jest pięknie, cudownie. Ale jest taki ukrop, z czterdzieści stopni, tak jak mówiłam, przysięgam, jest jeszcze gorzej, jest dwunasta. Także uff, idziemy teraz coś zjeść i później popływać i już tylko chyba pływamy, bo jest strasznie ciężko, żeby robić jakieś foty czy latać dronem. Bo na co czekasz? Na jedzonko?
Ja na żarcie.
Czekasz na co?
Na żarcie. <laughs>
<laughs> Zamówiliśmy sobie sajgonki i jakiegoś wrapa i siedzimy w takiej lokalnej, typowej, jak zwykle, e, może nie restauracji, ale barze. I wiecie co, jestem cała mokra. Nie dość, że się przebrałam, żeby być sucha, kostium, to już się spociłam, więc jestem teraz mokra z potu. Życie jest piękne na wyspie. I sobie jeździmy w ogóle rowerkami, nie wiem, czy wam pokazałam. Na tej wyspie można się przemieszczać tylko rowerkami, więc cute. Hi!
O Jezus! Robimy taste test sajgonki. Ej, nie wziąłeś sztućców żadnych?
Nie, a chcesz?
No, bo gorące. To weź jeszcze sól, jeśli jest.
Dobra.
Dobre fryteczki, dziesięć na dziesięć. Taste test sajgonki. Mm. Dobra, ale strasznie gorąca. dziewięć na dziesięć. W ogóle nie wiem, czy słychać, ale tutaj grają świąteczne piosenki. Mm, mega spoko.
To normalnie jest kebab.
No kebab. Dawaj, rób taste test, rób.
Nie jest jak Tak, mogę?
No. Pokaż w środku. Mhm. Wygląda dobrze.
Mm.
Czy nie dobra?
Potrzebuję jeszcze chwilę.
Dobra, dobra. Ale się wgryzłeś. I co?
Mm. Fajne.
Dobra, próbuję. Ocenka.
osiem na dziesięć?
Ja przetestuję, widzowie. Ja to zrobię wiarygodniej. Dużo warzyw ma, sałaty.
No.
Mhm, mhm. Taki zdrowy się wydaje.
Tak, to prawda.
siedem na dziesięć, bo zdrowy. Przyjechaliśmy na kolejną taką mini prywatną plażę. Przepiękna. Mówię tak chyba o każdej plaży, ale naprawdę one są wszystkie tutaj przepiękne. Really!
Zobaczcie tę ranę.
Trzeba uważać bardzo na kamienie, bo tutaj, no nie wiem, czy chcecie oglądać, ale krew, bo Kubuś się o kamienia walnął. Płynęliśmy już z powrotem i teraz będziemy kierować się na samolot. Kupiłam sobie takiego pysznego owocowego bowla, a Kubu ma tutaj iced coffee, także prze... O, czekaj, pokaż, show, show us. Czekaj, bo tu kamerka... O, tak, tak, tak.
O, czuć karmel.
Nie wiem, czy widać, ale o, tak. Nie wiem, gdzieś na przystanek, więc ty kieruj. Ale przepyszne, przepyszne, polecam. Chyba jestem z boku, o, mniam, the best. Udało nam się wsiąść do wcześniejszego samolotu, bo pani powiedziała, że możemy. Także stwierdziliśmy, że okej, let's go i nie czekamy już na lotnisku i sobie lecimy. Teraz misja wydostać się z tego samolotu nie jest łatwo. Spoiler, wychodzisz? To idę, dobra, to idę. Oh my gosh. Dosłownie się tu idzie prawie na czwóraka. Serio. Czekajcie. Jej!
Także jeśli się zastanawiacie, czy warto lecieć tym samolocikiem, lot trwa piętnaście minut, czy warto? Warto. Uważam, że mega warto. Po pierwsze jest szybciej, po drugie...
Zajebiście.
Poczekaj. Po drugie jest szybciej i po trzecie jest szybciej. No i wygodniej, no nie buja, wiecie jak jest. My sobie autko zostawiliśmy na parkingu, także elegancko teraz idziemy do naszej Kia Picanto, pikantnego autka i wracamy do hotelu. Szczerze, mega szybko mi ta strona podróż minęła, mega szybko.
I też chyba więcej było turbulencji chyba w tę stronę.
No, ale przynajmniej samolot nie był opóźniony jak w pierwszą.
Znaczy było opóźnione dla kogoś. <laughs>
Dla kogoś nas wcisnęli po prostu do innego lotu.
Chcecie jechać?
Szczerze, zarąbiście. Ej, wchodzimy do pokoju i takie coś na nas czeka, <laughs> zobaczcie. Ej, zobaczcie na szczegóły, tu nawet twarz jest narysowana, no genialne. Słodkie. Nie no hit, damy jutro jakiegoś tipa. A ja zapraszam na kolejne vlogmasy, które będą już takie typowo świąteczne. Będziemy znowu coś robić świątecznego, także wiecie co robić, zostańcie ze mną.